Dzień dobry moje drogie koziorożce, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na listopad, kochani. Zapraszam do Vimeo, wersję Vimeo, link do niej znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam również w ogóle do opisu filmu, gdyż tam znajdziecie linki do playlist i w ogóle tak zwane informacje podstawowe. Zaczynamy najpierw przesłanie dla Was. Moc, piękna karta. Drogi koziorożcu, instynktownie wiesz, co jest dla Ciebie dobre i masz w sobie moc, aby być asertywnym. Odejść od jakiejś sytuacji, która uważasz, że nie jest dla Ciebie dobra, aby powiedzieć nie w sytuacji, w której się z czymś nie zgadzasz na przykład. No dobra, bardzo interesujące. Zaczynamy. Sedno sprawy. Rycerz kielichów. Sprawy miłosne, sprawy natury romantycznej. Rycerz kielichów może oznaczać początek sytuacji miłosnej dla Was. Zwróćcie na to uwagę. I przy tym jest rycerz monet, czyli sprawy rozwijają się w Waszym tempie. Tutaj jeśli to są kwestie zawodowe, materialne, jakiegoś rodzaju takie sytuacje, którymi może zajmujecie się od niedawna, bo to jest dopiero rycerz monet, czyli on pracuje nad tym, to jest ważne, żeby wkładać serce w to, co robicie, tak? W rycerzu kielichów, czy to jest praca, czy to jest oczywiście miłość, tak? No, angażujemy się, wkładamy nasze serducho w to, co robimy. Wtedy jesteśmy bardziej autentyczni. No słuchajcie, a jakie w takim razie jest wyzwanie? 7 monet, cierpliwość. Cierpliwość na to, żeby sprawy no, nabrały takiego tempa i żeby był jakiś konkretny wynik, żeby nastąpiło, powiedzmy sobie, jakieś przełamanie spraw, żeby nastąpił zwrot z inwestycji. Sednem sprawy jest też, nad czymkolwiek tu pracujecie, czy to są sprawy zawodowe, czy to są sprawy natury miłosnej. Siódemka monet jako sedno sprawy mówi, pracuj nad tym, żeby to było ugruntowane, żeby to było stabilnie stworzone, tak? Pracuj nad zabezpieczeniem tej sytuacji i pomału, krok po kroku pracuj nad jakiegoś rodzaju zabezpieczeniem własnym finansowym. Uważam, że jakiegoś rodzaju zabezpieczenie finansowe, drogi koziorożcu, możesz wypracować w związku z jakąś sytuacją, która Cię bardzo pochłonęła zawodową, ale ona Cię bardzo pochłonęła tak emocjonalnie, w sensie podoba Ci się to, lubisz to, co robisz, tak? Wkładasz to w swoje serce. I to, że robimy to z pasją, to jest jedno, ale tutaj karta jako wyzwanie mówi, ale co z wpływami finansowymi, w sensie jakie jest przełożenie na sferę finansową. I albo trzeba popracować nad tym, żeby jakoś lepiej połapać plan działania, żeby to było efektywniejsze, albo po prostu mieć świadomość, że tutaj trzeba włożyć dużo serca, dużo pracy i poczekać cierpliwie na wyniki.
Okej, przyczyna. 9 kielichów, spełnienie marzeń. Spełniłeś jakieś swoje marzenie? Coś się wydarzyło nagle, bo 9 kielichów to są różnego rodzaju dziwne zbiegi okoliczności, które powodują, że jesteśmy ukontentowani. Czyli cokolwiek tu się dzieje, jest to dla Ciebie ważne o tyle, że spełnia w jakimś znaczeniu, satysfakcjonuje Cię to emocjonalnie, ta sytuacja natury zawodowej, romantycznej, osobistej. I uważam, że jeśli to jest materialne, jeśli to jest praca marzeń, projekt marzeń, może inaczej, projekt marzeń, jakieś zadanie zawodowe marzeń, tak? No to super, bo jesteśmy w to bardzo zaangażowani, dlatego że nas to kręci, nam się to podoba. Ale na finanse trzeba będzie poczekać, albo trzeba nie dać ponieść emocjom, odejść od emocji, ocenić na chłodno sytuację, żeby sobie również sprawdzić na tą finansową stronę tej sytuacji. Dobra, idziemy dalej, kochani. Niedaleka przeszłość. Nowy początek, nowa możliwość. As mieczy przy tym. Nowe, nowe pomysły, odcięcie od tego wszystkiego, co nam nie służyło, odcięcie od starych miłości, bo w karcie transformacja to jest na przykład, kochani, no, sytuacja natury miłosnej, z której wychodzimy jakiś czas, tak? Uleczamy się jakiś czas. I nastąpił ten moment eureka, kiedy już po prostu już jakby wszystko, co miało być powiedziane, zostało powiedziane, serce zostało zacerowane i jesteśmy gotowi na nowe. Jeśli chodzi o kwestie zawodowe, no tutaj mogły być zmiany natury zawodowej, ale z tej zmiany, bardzo trudnej zresztą, bo transformacja jest trudną energią, wychodzi nowa piękna możliwość, jak dla mnie, bardzo budująca mentalnie, która powoduje, że z jakiegoś powodu już nie do końca myślicie na ten moment o przeszłości. Bardziej się skupiacie na tym, co jest tu i teraz, nad zabezpieczeniem tego, co trwa obecnie. No dobrze, zobaczmy dalej, kochani. Najlepsze, co się da osiągnąć. A, wisielec. 7 kielichów, nowe możliwości do Was przyjdą, czyli jakby z tej sytuacji wychodzą jakieś nowe możliwości. To, co chciałam powiedzieć bardzo silnie, co się tutaj pokazuje, żeby dać sobie czas, bo najlepsze, co możesz sobie dać, koziorożcu, w tej chwili, to dać sobie czas i z niczym się nie spieszyć, ponieważ nawet jeśli czujesz, że utknąłeś w jakimś punkcie, albo że będziesz czuł w listopadzie, że utknąłeś w jakimś punkcie i sprawy się nie rozwijają, to przyjdą do ciebie jakieś nowe możliwości. Zostaną ci one zaoferowane, albo sam dzięki swojej wyobraźni sobie je wykreujesz. Więc najlepsze, co da się, że tak powiem, osiągnąć, to są nowe możliwości, nowe pomysły, nowe opcje, pomimo faktu i w obliczu faktu, że wy sami może czujecie, że sprawy rozwijają się zbyt wolno.
Okej? Może właśnie tak ma być. Może mają się rozwijać metodycznie, powoli, w sposób zaplanowany, żeby w międzyczasie mogły się, że tak powiem, objawić w waszym życiu jakieś nowe opcyjki. Mogą to być prywatne historie, mogą to być zawodowe historie, no bo prywatne, romantyczne, rycerz kielichów, przepraszam, to raczej jest początek uczucia, a nie wielka miłość, rzekłabym w ten sposób, więc może dlatego wy powoli jakby jakąś sytuację rozwijacie, bo nie zdajecie sobie sprawy, że to was jakoś buduje, uskrzydla, macie w sobie super energię i przy okazji jeszcze inne osoby będą chciały być w waszym otoczeniu. No dobra, najbliższa przyszłość. Paź mieczy. Ojej. Obserwacja, komunikacja, poszukiwanie rozwiązań. Sprawy z dziećmi są ważne, zwróćcie uwagę na sprawy z dziećmi. Ja uważam, że jakiegoś rodzaju obserwacje, no wiecie, paź mieczy przecież mówi się w tarocie, że to jest osoba, która obserwuje. Albo ktoś was obserwuje, albo wy kogoś obserwujecie, może będziecie po prostu się komunikować przez internet i obserwować nawzajem, jeśli to jest początek jakiegoś uczucia, przyglądać się sobie i po prostu z niczym się nie spieszyć. Tak bym tutaj to określiła. Idziemy dalej, słuchajcie, bo trochę ten paź mieczy tak... Szukajcie rozwiązań też nowych. Paź mieczy szuka rozwiązań, szczególnie jeśli tutaj zaczęliście tworzyć jakiś w miarę nowy projekt, tak? Komunikujcie, czego potrzebujecie, bo nie zapominajmy, <laughs> przepraszam, że paź mieczy to również komunikacja. Ty i twoja moc. Rydwan, no tu jest rydwan. <laughs> Żeby, wiecie co, pokonać trudności. Taką masz moc. Ja uważam, że tempa tutaj jakby tempa jakiegoś mega zawrotnego to nie będzie w tym, co robicie, w tym, co się będzie działo. Ja bym ten rydwan powiedziała, masz moc w sobie, żeby pokonać trudności. Trzy miecze, tak. Trudne sytuacje w trzech mieczach. Masz moc w sobie, koziorożcu, żeby wypracować rozwiązania, które pozwolą ci osiągnąć sukces, które dzięki twojemu zdyscyplinowaniu, które nam się już wcześniej pokazało, pozwolą ci wypracować sytuację satysfakcjonującą dla ciebie. To jest twoja moc na listopad. Dyscyplina, kontrola tego, co się dzieje, kontrola własnych działań, dążenie do celu, takie etapowe bardzo też, bo pamiętajmy, że Rydwan mówi, że to jest jakby załatwienie spraw na pewnym etapie i należy utrzymać to skoncentrowanie. Dlaczego? No otóż dlatego, że to jest dopiero kawałek drogi, ok? Ale będą piętrzyć się jakieś trudności, natomiast wy macie moc w sobie, żeby te trudności pokonać i koniec, znaleźć w sobie siłę. No dobra. Co z zewnątrz? Arcykapłanka. Jakaś, powiedzmy sobie, bardzo, bardzo intuicyjna osoba w waszym życiu.
Jakieś podpowiedzi intuicji z zewnątrz, znaczy nie, inaczej. Intuicję to mamy wewnątrz, ale powiedziałabym, doprecyzujemy tą arcykapłankę, słuchajcie. Paź monet. Nowe możliwości, podpatrywanie różnego rodzaju możliwości zawodowych, inspirowanie się, ale też osoba z zewnątrz i sprawy z nią nie będą rozwijały się szybko. Więc jeśli to jest miłość. To jest osoba bardzo intuicyjna, ona dużo zatrzymuje dla siebie, nie jest zbyt ekspresyjna, lubi skupiać się na sobie i to też by było spójne z tym paziem monet, który generalnie rzecz biorąc, no wiecie, działa tak, powiedziałabym, niezbyt szybko, tak? Ale też z zewnątrz. Paź monet mówi o realnym spełnianiu marzeń, ale dopiero jest to początek, to jest start i to jest z arcykapłanki, z arcykapłanką i połączone idzie to z zewnątrz do Was, tak jakby wasza osoba dla kogoś była trochę jak spełnione marzenie. Tak bym to chciała też określić tutaj, ale to już jest naprawdę troszkę na marginesie i jakby ta arcykapłanka, jeśli chodzi o zewnętrzne historie, może oznaczać również osobę dla mnie, która będzie Wam coś podpowiadać, jeśli to ma dla kogoś sens. Arcykapłanka zaznacza bardzo dojrzałe kobiety ogólnie, już a propos, abstrahując od intuicyjnych. W dojrzałym bardzo wieku. I tutaj przy pazie monet mogła to być na przykład osoba, która jest Wam w stanie swoim doświadczeniem podpowiedzieć jakieś sprawy związane z pracą, z tym projektem na przykład. Wasze nadzieje i lęki. 7 mieczy, się boicie, nie macie zaufania do tej osoby lub do tej sytuacji. Chcecie, żeby Wam sprawy się układały, bo tu są trzy buławy, czyli jakby chcecie, żeby się Wam poukładało, ale z drugiej strony do jakiejś osoby lub jakiejś sytuacji nie macie zaufania. Wasza obawa, czy jestem wystarczająco, czy moja wyobraźnia, tak, jest wystarczająco uruchomiona, żeby na przykład tymi sprawami tutaj pokierować do celu, ale macie, powiem Wam, macie skomplikowane czytanie. To jest skomplikowane czytanie. Dobrze, zobaczmy, jaki jest wynik, kochani, <laughs> wynik tego czytania. To jest as kielichów. As kielichów przy piątce mieczy, to powiedziałabym tak dosyć konkretnie, natomiast no, czy się to komuś podoba, czy nie, pomimo okoliczności trudnych być może, przed którymi musimy się bronić. I znowu rycerz kielichów. Ja idę w kierunku swoich pragnień, idę w kierunku tego, co sprawia mi radość, do czego czuję miłość, do czego czuję pasję, czy to jest zawodowe, czy to jest nowa osoba. Tak? Odrzucam swoje lęki, pokonuję trudności i po prostu idę przed siebie, idę po swoje. Koziorożce, tego Wam życzę, naprawdę. Powiem Wam szczerze, trochę skomplikowane to czytanie, natomiast generalnie rzecz biorąc pięknie się kończy. W tej piątce mieczy tylko mogłabym powiedzieć jedno, bo to jest wynik, że Tutaj to dla mnie to jest taka energia, w której my bardzo potrzebujemy postawić na swoim. Ale robimy to trochę z takiego jakby z lęku o to, że nie do końca wiemy, o co chodzi drugiej stronie, więc próbujemy gdzieś tam pewne rzeczy zasygnalizować, pewne rzeczy zaznaczyć wcześniej, czasami nie zdając sobie sprawy, że na przykład druga strona nie miała złych intencji. Więc tutaj to się pokazuje przy miłości. Więc kochane moje, koziorożce, czegokolwiek to dotyczy, nie zakładajcie z góry, że ktoś ma złe intencje. Tu się nie pokazały złe intencje, na przykład z zewnątrz idące. Tak? Więc jakby zwróćcie na to uwagę. Waszą wyjściową energią, wynikową tego czytania jest miłość do siebie. Pomimo jakichś trudności, odzyskanie miłości do siebie, odblokowanie się na miłość, odblokowanie się na miłość, o może właśnie. No i ponownie rycerz kielichów, który mógłby oznaczać jakiegoś rodzaju romantyczną sytuację. Teraz już się z Wami żegnam naprawdę, pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za Was, dziękuję bardzo i do usłyszenia.